Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiejszy ten film będzie się składał z szeregu slajdów. I to, co tutaj w tej chwili mówię, to jest wstęp do tego filmu. Jest on wywołany, no wiadomo, Państwo komentujecie, zadajecie pytania, no i siłą rzeczy trzeba dać odpowiedź. Tytuł tego filmu dzisiejszy to będą otwory na biegunach, ponieważ w związku z tym powstało dużo pytań. Niektórzy nawet zgłoszono mi coś takiego, że niektórzy pewnych rzeczy no, nie mogli sobie wyobrazić, jak ten, ten otwór tam wygląda i jak to tam wszystko ma to sens. Jedni pytali, no, w jaki sposób pod tymi lodami Antarktydy może przepłynąć okręt podwodny z czasów drugiej wojny światowej. To były wtedy okręty spalinowe elektryczne, a więc no, takie różne pytania techniczne tutaj powstają. No i tutaj dowiem się też wielu innych rzeczy, dlaczego nie interesowali się Niemcy biegunem północnym, ale przede wszystkim południowym. No to też jest ciekawostka. Nawet miałem ostatnio dyskusję na ten temat właśnie, dlaczego nie północne, a było bliżej, a tutaj jest <clears throat> tak daleko. No, a więc no, trzeba tutaj też na to pytanie odpowiedzieć. No i odpowiemy sobie też na pytanie, dlaczego te mapy są zaszyfrowane i jaki to prosty szyfr. I z pewnego punktu widzenia, tak jak powiedziałem wcześniej, tak patrząc na te mapy, które tutaj Państwu pokażę, no można je wyśmiać. <clears throat> One przedstawiają, że my żyjemy na zewnątrz, a w środku to jest właśnie ta Agartha, Asgard i tak dalej. Ale to też właśnie będziemy mieli do omówienia i to Państwo zobaczycie. No i tu różne, i szereg oczywiście ciekawostek w związku z tym tematem. Ale teraz już ja zapraszam do tego filmu. Zaraz za chwilę właśnie będę tutaj już pokazywał te slajdy. I na razie to tyle. Mieliśmy wstęp. Proszę Państwa, teraz już przechodzimy już do pokazu slajdów. I omówię te wszystkie kwestie z tym związane z otworami i tak dalej. No i przy okazji tutaj chcę powiedzieć, że pytaliście mnie Państwo o zorzę polarną. Tutaj na tej grafice, w tym miejscu, o tu i tu, znajduje się taki bordowy, czerwony pasek. Otóż to jest właśnie zorza polarna, czyli skąd ona się bierze? Zorza polarna się bierze z zjonizowanych gazów, które wpadają do środka Ziemi właśnie przez te otwory i zaczynają świecić na stu kilometrach, uderzając o szkło nieba. Szkło nieba mamy na stu kilometrach, a więc y, tak to wygląda. I one powstają właśnie tutaj w tych okolicach około bieg-, biegunowych. Nawet ją można tam gdzieś szerzej zobaczyć, zorzę polarną, ale właśnie taka zasada jest, że to są zjonizowane gazy, które dostają się do środka Ziemi, pochodzą z zewnątrz i uderzają w szkło nieba i dlatego świecą. Co ciekawe, nawet oficjalne dane, które, które kiedyś żeśmy wykopali, bo to było chyba z dwa trzy lata temu, żeśmy się tym zajmowali, tą zorzą polarną, to się okazuje, że ta zorza polarna, oni wszystko powiedzieli tutaj pięknie, ładnie, że to są zjonizowane gazy, które uderzają w jonosferę. O, coś takiego. Przynajmniej się oficjalnie do tego przyznali. No i teraz, no właśnie, i teraz dlaczego na biegunach? No to oni akurat no nie wiedzieli. No a więc tutaj, że oni nie wiedzieli, powiedzmy, skąd są te zjonizowane gazy? Przecież tam teoretycznie nic nie ma. Ale jak widzimy, tu są właśnie te otwory. Właśnie jeden to jest na, <clears throat> na, na południu, to jest na północy. I tak tutaj ten schemat niebocentryzmu wygląda, ale dlaczego ta grafika jest tutaj jako pierwsza? To jest bardzo ważna kwestia, ponieważ z punktu widzenia niebocentryzmu możemy rozszyfrować niemieckie mapy. Niemieckie mapy, które mówią o otworach na biegunach i mówią o tym, co znajduje się na zewnątrz Ziemi. Ale to zaraz do tego dojdziemy. My teraz przejdziemy do następnej grafiki. Proszę bardzo, my tu ją powiększymy. Co tu jest tak ciekawego? Właśnie, to jest otwór typu klepsydrzanego. Zobaczmy, tutaj to jest właśnie ta ściana Ziemi, tu jest ten wąski otwór sto czterdzieści pięć kilometrów i tu mamy o taki drugi następny element. I właśnie takie przewężenie tutaj jest. Natomiast to, co tutaj jest, to jest mniej więcej tysiąc czterysta trzydzieści kilometrów średnicy. A więc taka jest tutaj konstrukcja. To jest, one są symetryczne, te otwory. To jest akurat wariant niemiecki i on też tutaj został dość sprytnie y, zakodowany, a on został zakodowany w ten sposób, że odwrócono, czyli tutaj zrobiono tak zwaną pustą ziemię, że to my nie mieszkamy w środku ziemi, tylko w, w tej pustej ziemi tam właśnie jest ta cywilizacja. Czyli obrócono to wszystko.
<clears throat> Tu i tutaj jest na przykład napisane, że to są <clears throat> nowe wyspy syberyjskie. No ale głównie nam chodzi o to, że my mieszkamy tutaj, na tej wewnętrznej powierzchni, natomiast no, wszystkie te podróże, które były, to były właśnie z wewnątrz na zewnątrz. I co ciekawe tutaj chcę mówić przy tym, przy tej grafice, to jest fakt, że załamanie tego leja, o, to jest mniej więcej tutaj, to jest załamanie, o. Te załamanie leja jest pięknie potwierdzone zwykłym kompasem albo nawet żyrokompasem, bo właśnie na osiemdziesiątym piątym stopniu szerokości geograficznej północnej i południowej właśnie te przyrządy nie działają, one się kręcą. Dlaczego? Ponieważ jak lecimy tutaj samolotem, o, tu byśmy lecieli i byśmy lecieli tranzytem przez biegun, to, to wlatujemy w tą dziurę. I w tym momencie, tutaj na tym załamaniu następuje zmiana pola elektromagnetycznego i znajduje się już wpływ, taki okres przejściowy, znajduje się wpływ pola magnetycznego z zewnątrz i tu się i kończy się to wewnątrz. A więc w tym momencie samolot dalej leci, ale przyrządy nie działają. Dopiero po jakimś czasie, kiedy będzie im bliżej tutaj do, tej, do tego otworu, tego przewężenia, wtedy samolot uzyskuje te przyrządy, na, uzyskuje powiedzmy nawigację poprzez swoje przyrządy nawigacyjne. I no pytanie, skąd my to wiemy? Takie coś już przerobił admirał Byrd. W jego dzienniku to pisze. Te dzienniki są dostępne w internecie. Można Państwo sobie przeczytać, jakim po prostu, jak mu żyrokompas wariował. Ale to właśnie on wariuje, czy zwykły nawet kompas, oni wszystkie wariują właśnie na w momencie, <clears throat> kiedy już po prostu wlatuje się do leja, albo się wpływa do leja i tak dalej. I teraz przejdziemy do, to jest tak kwestii właśnie tego otworu, ponieważ no Państwo pytacie tutaj, no, żeby to pokazać jakieś te niemieckie dokumenty, żeby to jakoś omówić. Ale też pytaliście o taką kwestię, no jak to możliwe, że te okręty podwodne mogły tam sobie tak pływać. Tutaj mamy część tych map właśnie przejścia podwodnego, to jest szczególnie to o. My to później zobaczymy na grafice już tak oddzielnie. Tutaj są właśnie te mapy Asgardu z tymi otworami na <clears throat> biegunach i tak dalej. To są wszystko niemieckie mapy.
I tutaj jest pięknie, tu jest profil i tak dalej, jak to wszystko można tam płynąć. I to pokazane. To też jest zaszyfrowane. Tak samo jak poprzednia mapa, ona też, też zawierała celowy błąd matematyczny, ale to już jest inna sprawa. W każdym razie to jest, też była tam zaszyfrowana mapa i tak samo te mapy też są zaszyfrowane. Właśnie one pokazują tak, żeby ktoś, kto niezorientowany jest, wiedział, że w środku Ziemi jest ta cywilizacja. Tak naprawdę my żyjemy w środku, a to zostało celowo odwrócone, żeby każdy myślał, że to jest kraina wewnątrz Ziemi. Teraz <clears throat> przejdziemy jeszcze dalej. Mamy coś takiego. Następnej grafiki. O właśnie, to z tej mapy poprzedniej mieliśmy. To są mapy z czterdziestego czwartego roku, ich było tysiąc pięćset. Wywiad radziecki przejął z tych tysiąca pięciuset trzydzieści osiem map i one właśnie są dostępne. Co ciekawe, alianckie mapy nie są dostępne, a te, które są w internecie, to są tylko właśnie wariant rosyjski. Właśnie ten tutaj, o. To są jedne z tych trzydziestu ośmiu map przejętych przez Rosjan. W obozie koncentracyjnym Dachau były one produkowane, było i później ci wszyscy więźniowie, którzy to robili, zostali zlikwidowani. A więc co my tutaj na tej mapie widzimy? Nowy Berlin, co to jest ten, <clears throat> znaczy to jest nowy, Nowa Szwabia, bo tutaj wewnątrz Ziemi, to na tym przyczółku sześć tysięcy kilometrów kwadratowych bez lodu, tam sobie Niemcy założyli, hitlerowcy, tak zwaną bazę dwieście jedenaście. Ale ta baza tutaj na czerwono to już jest ten nowy Schwabenland właściwy i on ma bazę numer dwieście dwanaście. I tutaj właśnie na tym archipelagu właśnie była baza ubotów. No i pytanie, dlaczego oni byli potrzebni. Zresztą tutaj na przykład widać taką kropkowane, że właśnie uboty tutaj przepływały przez ten otwór. No i pytanie, jak one przepływały? Oczywiście, gdyby nie wiedzieć, że żyjemy w środku Ziemi, to każdy mógłby wyśmiać te mapy z prostego powodu. Oficjalna grawitacja polega na przyciąganiu mas. Jeżeli Ziemia jest pusta w środku, to gdzie jest masa? A więc no, cała fizyka by wtedy wzięła w łeb, no, a więc no, takie mapy można wyśmiać. Ale one zostały celowo zakodowane po to, żeby się mało tego nikt nie zorientował, a ci Niemcy, którzy jechali w jedną stronę do Agarthy, do tego Asgardu, jak oni jechali w jedną stronę, to oni nigdy nie mieli prawa powrotu. A więc ta tajemnica, że żyjemy w kuli, musiała być pilnie strzeżona. I dlatego Niemcy tam jechali w jedną stronę, ci emigranci. I tutaj tą całą imprezą, tym interesem to zajmował się Bormann. I teraz przejdziemy dalej i teraz mamy tutaj na, najciekawszą tą rzecz. No jak one płynęły, te uboty? My to powiększymy. Jak te uboty sobie dawały radę? One sobie bardzo prosto dawały radę. To jest wariant Antarktydy bez lodu. Te białe części to jest właśnie lód, lądolód i tak dalej, to się tak nazywa. Ale tak naprawdę to jest archipelag. I tutaj, o dokładnie w tym miejscu, zobaczmy, jak tutaj są góry ściągane tak po prostu, nawet przez tą grafikę. Tu w tym miejscu jest ten otwór na biegunie. I później w dalszej grafice Państwo zobaczycie, w jaki sposób jest przepłynięcie bardzo proste, właśnie stąd, tu albo tutaj. Właśnie do środka i ta mapa, którą Państwo widzieli wcześniej, to właśnie ona temu służyła. I to przejście podwodne też było zakodowane. I tu, y, tam jest na przykład taki w tamtej mapie, ja może, czyli tutaj zapamiętajmy z tego, że tu jest ten otwór i praktycznie Antarktyda była archipelagiem. I dopiero po potopie ona się pokryła lodem. I teraz my trochę się tutaj cofniemy, a chociaż nie, nie musimy się cofać. E, czyli zapamiętajmy, że tutaj jest ten otwór. I zobaczmy nawet tutaj specjalna ta grafika, powiedzmy, też robiona. Ona też tutaj wskazuje na tak jakby ściąga te wszystkie góry tutaj do środka. Jak najbardziej. A więc to wiemy i teraz idziemy dalej. Proszę bardzo, to jest właśnie ten fragment tamtej mapy, która pokazuje to podwodne przejście. To nie jest wcale podwodne przejście, to jest przejście po powierzchni. Tutaj z kolegą, znaczy praktycznie kolega, to parę lat temu, on się tym bardzo tak wyniknął w temat i on w sumie tą mapę przełożył tutaj właśnie na to, na te przejście, o stąd, stąd dotąd i jemu akurat wyszedł yy, otwór, znaczy przejście na zewnątrz i to łącznie było tysiąc pięćset kilometrów. Zresztą wynika tutaj też z tego, z tej skali. Tutaj jest tysiąc pięćset kilometrów i teraz tak, dlaczego tutaj jest blef? Znaczy tak ktoś by patrzył tego, to jest, no to są bzdury, ponieważ tutaj zakłada zanurzenie okrętu podwodnego na pięćset metrów. Tu jest, dokładnie w tym momencie pięćset metrów. Bzdura, tutaj na czterysta metrów. Bzdura. A <laughs> dlaczego to jest bzdura? Ponieważ okręty podwodne z tamtego czasu miały maksymalne zanurzenie trzysta metrów. I to też on wtedy bardzo wolno, wolno płynął na silnikach elektrycznych. Ale przecież on miał tysiąc pięćset. On mógł ile tam? Kilkadziesiąt mil na takiej głębokości przepłynąć i koniec, baterie się wyczerpywały. A więc ta mapa była specjalnie tak właśnie zrobiona, żeby nikt się nie połapał, o co to tak naprawdę chodzi. Wystarczy tą mapę obrócić w tą płaszczyznę o dziewięćdziesiąt stopni, w, w płaszczyznę poziomą i chodziło o powierzchnię. Płynięcie po powierzchni. I teraz tak, no jak pod lodem można płynąć po powierzchni? No teoretycznie nam się wydaje, że to jest niemożliwe. Nawet jeden z, z Państwa tutaj pytał właśnie, jak to jest możliwe, że można płynąć okrętem po powierzchni, tak? Znaczy po powierzchni. I dlaczego akurat okrętem podwodnym? No, zaraz zobaczymy. Otóż to było mniej więcej taki okręt. To jest typ siedem C, taki jeden się ostał. Zobaczmy, on ma bardzo wąski kadłub. No i owszem, on ma tam pięćdziesiąt parę metrów, ale bardzo wąski kadłub. I on się tutaj w pełni nadaje, <clears throat> taka mała jednostka do płynięcia po powierzchni w tunelach wydrążonych przez ciepłą wodę, która wypływa z Agarthy. Takich tuneli zdjęć to jest o wiele <laughs> bardzo dużo, bym powiedział. Jest w internecie, gdzie widać takie struktury już na, y, które są po takich właśnie odcinkach, które się ukruszyły. Bo ponieważ, no wiadomo, ten cały lądolód, on spływa do morza, się łamie i powstają góry lodowe. A więc w ten sposób cały czas jest ten ruch i w takich tunelach, ja tutaj za chwilę zobaczę, ono właśnie mniej więcej tutaj, w takim tunelu, to jest akurat fragment oderwany, to jest fragment takiego tunelu, on sobie wpływał i sobie płynął tysiąc pięćset, tam bo oczywiście było ciemno, ale on po prostu wiadomo, że miał, i popłynął sobie po powierzchni. Druga sprawa, U-boty miały też taki system awaryjny, gdzie praktycznie kadłub wystawał bez kiosku piętnaście centymetrów nad wodą. Praktycznie jak fale przewalały się przez pokład, to ten okręt był, ten kadłub niewidoczny, bo był pod wodą. Realnie. Ale tak teoretycznie, no to względem tego zera, no to on był na powierzchni i mógł jeszcze zachować tą pływalność dodatnią. I On nie był wynurzony do końca, czyli był jeszcze niżej, praktycznie kadłub pod wodą, kiosk tylko sterczał, no i on w takie tunele mógł swobodnie sobie wpływać i płynął tysiąc pięćset metrów na zewnątrz. I to cała tajemnica, powiedzmy, tych <clears throat> podróży pod lodami Antarktydy. I dlatego wysłali pierw jeden okręt podwodny razem z tą ekspedycją trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć, a później w czterdziestym roku Hitler aż pięć tam wysłał takich podobnych ubotów, jak żeśmy widzieli. Później były w czasie wojny inne typy ubotów, ale <clears throat> one mniej więcej miały przede wszystkim taki wąski kadłub i było najlepszą jednostką, która się w ogóle nadawała do tego, aby pokonywać tą trasę do Asgardu na zewnątrz. Tutaj zobaczmy, to jest, to jest grafika właśnie, z którą zrobiłem i mniej więcej, o, tutaj gdzieś jest ten biegun, o, gdzieś więcej w tym miejscu. Natomiast tędy była się była ta podróż i to wejście tutaj, to właśnie tego, tej ciepłej wody, powiedzmy ten tunel, to on się tutaj znajdował. Ich było trochę, tych tuneli, moim zdaniem, ale ten jeden był taki kluczowy i tym, tym kluczowym tunelem właśnie uboty, czyli te hitlerowskie okręty podwodne, krążyły w tej we w te. No i teraz mamy tak, no i teraz mamy dalszą ciekawostkę. Czy tylko jeden, czy tylko uboty były tutaj zainteresowane w tym, żeby latać, znaczy żeby powiedzmy kontaktować się z tym nowym Berlinem, tam na tym, w tej nowej Szwabii, ale już na zewnątrz Ziemi, tam gdzie jest ta właśnie demoniczna cywilizacja. Otóż Niemcy mieli taką konstrukcję, to jest Junkers trzysta dziewięćdziesiąt i on miał ogromny zasięg. I ten samolot, on miał taką ksywkę ciężarówka. Jak wszyscy gadali o ciężarówce, to właśnie to mówili o tym Junkersie trzysta dziewięćdziesiąt. On był do specjalnych zadań i do kontaktu właśnie z Asgardą. Ale on leciał via Argentyna. W Argentynie leciał na szwedzkich numerach. Dotankowywał i już wlatywał do środka, znaczy wylatywał na zewnątrz. A więc to był też taki właśnie jeden element, nie tylko uboty, ale też ten samolot. Co ciekawe, oczywiście do bieguna północnego było bliżej, przecież można było bez problemu lecieć na zewnątrz przez biegun północny, bez bólu.
Kto wie, czy takie rejsy nie były, natomiast no, potwierdzone jest w dokumentach tyle, że latały na Antarktydę. O, w ten sposób. I one były używane do zadań specjalnych. I jedno z tych takich specjalnych zadań była wycieczka nad Boston w czasie drugiej wojny światowej. Z Bordeaux wystartowały dwa takie Junkersy, są sześciomotorowe, jak widzimy Państwo. One wystartowały, pojawiły się nad Bos- Bostonem, syreny zawyły, no i poleciały z powrotem. To taki był rajd testowy właśnie, który miał pokazywać no, stan techniczny tych maszyn, czy one są, nadają się do jakichś długodystansowych lotów i tak dalej. No i też wiadomo, patrolowali w tym momencie Atlantyk, żeby dać jakieś dane dla ubotów. Ale one po prostu nawróciły z nad Bostonu i poleciały z powrotem. I, i bezpiecznie wróciły do Bordeaux we Francji. A to już jest wersja modelarska tego samolotu. Tak to wygląda, czyli ciężarówka, inaczej mówiąc. Tak to się nazywało, to była ciężarówka. Oczywiście, co tutaj jeszcze możemy powiedzieć? A więc widać, że tutaj kontakt był z tym na zewnątrz, nawet w czasach drugiej wojny światowej, bezproblemowy. Czy to ubotami, czy też tym samolotem. Tutaj pokazujemy Państwu inny typ okrętu podwodnego, ale zwróćmy uwagę, co jest tutaj najważniejsze, wąski kadłub i dlatego on się właśnie najbardziej nadawał do płynięcia w tym tunelu, bo ma wąski kadłub. I jeżeli on był tutaj zalewany przez wodę, że kadłub był pod wodą, a kiosk na zewnątrz, on tam mógł sobie płynąć spokojnie na dieslach, bez problemu. Te tysiąc pięćset kilometrów. Także tak to wszystko wygląda. Co tu jeszcze mamy w zapasie? O czym jeszcze? A to jest, no, takiego, to jest ten sam typ, widzimy, on jest długi, ma siedemdziesiąt siedem metrów, ale widzimy wąski kadłub i on się nadawał do wycieczki do Asgardu. A to wyciągnięto z Kattegatu tego. No, aż mi się tutaj... O, już, już się naprawiło. To z tego Asgardu właśnie. Znaczy, no, takie okręty mogły płynąć. No a to jest egzemplarz taki już muzealny, znaczy, ale w Wielkiej Brytanii znajduje się do oglądnięcia w szczegółach. To był taki jeden z dużych oceanicznych okrętów podwodnych. Typ dziewięć. A tam mieliśmy typ siedem. O, i tak to wszystko. I to praktycznie jest wszystko, także Ja ze swojej strony dziękuję Państwu za uwagę. No i do następnego jakiegoś odcinka, gdzie no też wniknę w jakieś szczegóły i Państwa pytania tym tematem. Ale teraz już ja zapraszam do tego filmu. Zaraz za chwilę właśnie będę tutaj już pokazywał te slajdy. I na razie to tyle. Mieliśmy wstęp. Proszę Państwa, teraz już przechodzimy już do pokazu slajdów. I omówię te wszystkie kwestie z tym związane z otworami i tak dalej. No i przy okazji tutaj chcę powiedzieć, że pytaliście mnie Państwo o zorzę polarną. Tutaj na tej grafice, w tym miejscu, o tu i tu, znajduje się taki bordowy, czerwony pasek. Otóż to jest właśnie zorza polarna, czyli skąd ona się bierze? Zorza polarna się bierze z zjonizowanych gazów, które wpadają do środka Ziemi właśnie przez te otwory. I
No i tutaj dowiem się też wielu innych rzeczy, dlaczego nie interesowali się Niemcy biegunem północnym, ale przede wszystkim południowym. No to też jest ciekawostka. Nawet miałem ostatnio dyskusję na ten temat właśnie, dlaczego nie północna, było bliżej, a tutaj jest tak daleko. No, a więc no, trzeba tutaj też na to pytanie odpowiedzieć. No i odpowiemy sobie też na pytanie, dlaczego te mapy są zaszyfrowane i jaki to prosty szyfr. I z pewnego punktu widzenia, tak jak powiedziałem wcześniej, tak patrząc na te mapy, które tutaj Państwu pokażę, no można je wyśmiać. <clears throat> One przedstawiają, że my żyjemy na zewnątrz, a w środku to jest właśnie ta Agartha, Asgard i tak dalej. Ale to też właśnie będziemy mieli do omówienia i to Państwo zobaczycie. No i tu różne, i szereg oczywiście ciekawostek w związku z tym. Witam Państwa na kolejnym filmie. Dzisiejszy ten film będzie się składał z szeregu slajdów. I to, co tutaj w tej chwili mówię, to jest wstęp do tego filmu. Jest on wywołany, no wiadomo, Państwo komentujecie, zadajecie pytania, no i siłą rzeczy trzeba dać odpowiedź. Tytuł tego filmu dzisiejszy to będą otwory na biegunach, ponieważ w związku z tym powstało dużo pytań.
Niektórzy nawet zgłoszono mi coś takiego, że niektórzy pewnych rzeczy no, nie mogli sobie wyobrazić, jak ten, ten otwór tam wygląda i jak to tam wszystko ma to y, sens. Y, Jedni pytali, no, w jaki sposób pod tymi lodami Antarktydy może przepłynąć y, okręt podwodny z czasów drugiej wojny światowej. To były wtedy okręty spalinowe elektryczne, a więc no, takie różne pytania techniczne tutaj powstają.
Uderzają w jonosferę, o coś takiego. Przynajmniej się oficjalnie do tego przyznali. No i teraz, no właśnie, i teraz dlaczego na biegunach? No to oni akurat no nie wiedzieli. No a więc tutaj, że oni nie wiedzieli, powiedzmy, skąd są te zjonizowane gazy? Przecież tam teoretycznie nic nie ma. Ale jak widzimy, tu są właśnie te otwory. Właśnie jeden, to jest na, <clears throat> na, na południu, to jest na północy. I tak tutaj ten schemat niebocentryzmu wygląda, ale dlaczego ta grafika jest tutaj jako pierwsza? To jest bardzo ważna kwestia, ponieważ z punktu widzenia niebocentryzmu możemy rozszyfrować niemieckie mapy. Niemieckie mapy, które mówią o otworach na biegunach i mówią o tym, co znajduje się na zewnątrz Ziemi. Ale to zaraz do tego dojdziemy. My teraz przejdziemy do następnej grafiki. Proszę bardzo, my tu ją powiększę. No i świecić na stu kilometrach, uderzając o szkło nieba. Szkło nieba mamy na stu kilometrach, a więc y, tak to wygląda. I one powstają właśnie tutaj w tych okolicach około bieg-, biegunowych. Nawet ją można tam gdzieś szerzej zobaczyć, zorzę polarną, ale to właśnie taka zasada jest, że to są zjonizowane gazy, które dostają się do środka Ziemi, pochodzą z zewnątrz i uderzają w szkło nieba i dlatego świecą. Co ciekawe, nawet oficjalne dane, które, które kiedyś żeśmy wykopali, bo to było chyba z dwa trzy lata temu, żeśmy się tym zajmowali, tą zorzą polarną, to się okazuje, że ta zorza polarna, oni wszystko powiedzieli tutaj pięknie, ładnie, że to są zjonizowane gazy, które